Cześć, witajcie w kolejnym filmiku u mnie na kanale. Chciałbym wam przedstawić samczyka, który jest na sprzedaż. Jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czarny pstry, piękny samczyk, oko glazer, łamane. Yy, mogę do niego dobrać jakąś samiczkę, jest tutaj. Yy, mam po prostu za dużo, w sumie jedną parę, ale samiczkę chciałem sobie jeszcze zostawić jedną. Jakby był ktoś chętny na samczyka, to chętnie odstąpię. A jeśli cała para, to też może iść. Yy, ewentualnie, no. I zapraszam Was do dalszego oglądania. Przedstawię Wam yy, moje samczyki.